Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i serdecznie witam Cię w moim podcaście. Będę w nim poruszać tematy związane z rozwojem osobistym, z osiąganiem celów, budowaniem nawyków, a to wszystko w zgodzie ze sobą. Jeśli takie tematy Cię interesują i chcesz do swojego życia wprowadzać zmiany, żeby być lepszą wersją siebie w różnych obszarach, to ten podcast jest dla Ciebie. Cześć, hejka, witam Cię serdecznie w 74. odcinku podcastu. Dzisiaj jest trzeci tydzień stycznia i mamy trzeci styczniowy odcinek, a więc dalej mówimy sobie o budowaniu podstaw i dzisiaj będzie o poznawaniu siebie. Ale zanim przejdziemy oczywiście do tematu odcinka, no to teraz książka. I dzisiaj polecę książkę prześwietną, prześwietną książkę, którą skończyłam czytać niedawno i to jest książka, na którą też czaiłam się od bardzo długiego czasu. <laughs> I przeczytałam Potęgę checklisty, którą napisał Atul Gawande, amerykański chirurg. I co jest ciekawe w tej książce, to nie jest książka typu poradnik, typu weź listę, zrób checklistę, <laughs> ona ci pomoże. To jest bardziej taki zbiór historii i różne przypadki w różnych zawodach, w różnych branżach, gdzie checklista miała takie świetne zastosowanie. I oczywiście Atul Gawande jest chirurgiem, więc on bardzo dużo mówi o branży medycznej, o zastosowaniu checklist, tak zwanych też list kontrolnych w branży medycznej, ale on też przeprowadził rozmowy z pilotami, z obsługą supermarketu, pochylił się też nad przypadkami związanymi z artystami i jakby wykazał w tych wszystkich przypadkach, jakie zastosowanie miała lista kontrolna, nie tylko jako pewna procedura, ale też jako takie narzędzie do lepszej komunikacji w zespołach. Co jest bardzo, bardzo ciekawe. Ja sama kocham checklisty i listy kontrolne, bo jakby uważam, że w nawale często informacji albo zajęć, które mamy, bardzo łatwo jest zapomnieć o takich oczywistych krokach. I właśnie on mówi też o tym bardzo dużo w swojej książce, że w sytuacji takiej, powiedziałabym, dynamicznej i takiej, nad którą nie mamy w 100% kontroli, kiedy spotykają nas problemy takie, powiedziałabym, złożone, a do tego jeszcze wchodzą jakieś emocje, no po prostu sytuacja jest trudna, jest złożona, dynamiczna i jest stresująca bardzo często, no to te listy kontrolne pomagają trzymać to po pierwsze w ryzach, a po drugie pomagają jakby wciąż zachować takie dobre praktyki komunikacyjne, no dzięki czemu zespół na przykład na sali medycznej czy właśnie piloci są w stanie przejąć jakby kontrolę nad sytuacją, no i jakby zrobić zawsze to, co robią tak samo, niezależnie od tego, jaka jest sytuacja. I naprawdę książka jest mega inspirująca i te historie były naprawdę świetne i naprawdę zachęca do robienia checklist, do robienia list kontrolnych, więc naprawdę serdecznie, serdecznie polecam.
Atul Gawande, Potęga checklisty, naprawdę, naprawdę warto. Oczywiście link do książki jest standardowo w opisie odcinka. A dzisiaj już będzie o tym, dlaczego warto poznać siebie. I jakby chciałabym rozpocząć od tego, że zanim w ogóle przystąpimy do jakiegokolwiek działania, jakiegoś osiągania celów, budowania nawyków, planowania, to moim zdaniem bardzo ważne jest poznanie samego siebie, samej siebie. Dla mnie poznanie samej siebie było przełomowe, bo dało mi to ogromną, ogromną wiedzę dotyczącą tego, jak działam, co lubię, czego nie lubię, co mnie motywuje i jakby warto się nad tym pochylić, żeby po prostu poznać tego <laughs> człowieka, z którym będziesz do końca życia, tak? I teoretycznie, wiecie, mogłabym olać takie kwestie indywidualne i powiedzieć, że okej, no to co, no macie cele, macie tutaj nawyki, bierzesz, robisz, korzystasz z jakichś sprawdzonych trików, jest schemat, no i let's go. <laughs> Ale jakby, no nie, bo ja uważam, że nawet ten podcast, tak, <laughs> jego tytuł W zgodzie ze sobą, chodzi o to, żeby wziąć pod uwagę swoje takie indywidualne cechy, bo każdy z nas, ja, ty, to są totalnie różne osoby i każdy z nas ma własne preferencje, swoją osobowość, pewne cechy charakteru, pewne talenty, pewne nawet sposoby działania, które mogą być jakby bardziej wrodzone albo na przykład wyćwiczone przez lata. I jeśli nie weźmiemy tego pod uwagę, no to generalnie skończy się tak, że nie będzie coś dla nas dobre, albo będzie coś nas irytować, albo coś nie będzie działać w zgodzie z nami. Więc branie pod uwagę jakby siebie <laughs> i poznania siebie jest mega, mega istotne. I dlaczego? Jakby jest kilka takich powodów, dlaczego warto w ogóle poznać siebie. No przede wszystkim dlatego, żeby później móc dobrać takie działania, takie wartości i nawyki, i cele, i sposoby działania, które są dobre dla ciebie, a nie dla kogoś innego. Natomiast warto też poznać siebie, żeby po prostu mieć taką jasność w głowie. Bo jeśli wiesz, kim jesteś, jeśli wiesz, co na przykład co jest dla ciebie ważne, co akceptujesz, czego nigdy nie zaakceptujesz, albo jakie są twoje mocne strony, jakie są twoje słabe strony, jak możesz te informacje wykorzystać jakby w życiu codziennym, on to daje ogromną jasność w głowie i takie poczucie, że robisz to, co jest dla ciebie dobre. I to jest zajebiste uczucie, bardzo wyzwalające i bardzo takie uwalniające, więc nawet jeśli byśmy nie mówili o osiąganiu, o celach, o działaniu, no to poznanie samego siebie i zrozumienie, co siedzi w mojej głowie, jest super. I to nie tylko pozwala pomóc ci dobrać jakieś konkretne metody działania, ale to też pozwala tak naprawdę zrozumieć siebie i zaakceptować siebie i być dla siebie po prostu ludzkim, być dla siebie wyrozumiałym, no i też być świadomym, że my sami i w ogóle życie nie jest perfekcyjne, nie jest zawsze przygotowane i nie jest w 100% działające i zmotywowane i że czasem po prostu jesteśmy ludzkimi tortillami i <laughs> chcemy leżeć na kanapie. Natomiast jakby warto wiedzieć, że my sami jesteśmy dla siebie takim dużym zasobem, bo to, co przeżyliśmy, to, jak jakby nasze życie nas ukształtowało, to, jakie mamy nastawienie do pewnych rzeczy, nasze takie cechy charakteru, które dominują, nasze talenty, które przez lata wzmacniamy albo osłabiamy, no to sprawia, że my jesteśmy takim właśnie kompletnym tworem ludzkim, że tak powiem, i to wszystko ma wpływ na to, jak żyjemy teraz i jak będziemy też żyć w przyszłości. I w jakim tempie będziemy, nie wiem, dochodzić do naszych celów albo jakimi sposobami będziemy do nich dochodzić. I powiem Wam, że jakby poznanie siebie było dla mnie o tyle przełomowe, że ja przez długi czas myślałam schematami, przyznam się. <laughs> I raczej myślałam, że okej, w takim razie to jest tak, że w ogóle trzeba jeść żabę, czyli to jest tak zwany sposób, że jak wstaniesz rano, to najlepiej robić najtrudniejsze rzeczy. I miałam długo takie przekonanie, że okej, to jest jedyny poprawny sposób działania. A wcale niekoniecznie, bo zależnie od chronotypu, bo możemy być takimi osobami, które są skowronkami i najlepiej pracuje im się z rana i mają mega dużo energii po wstaniu, ale możemy być osobami, które lubią pracować wieczorem i rano mają zjazd energetyczny, a wieczorem mają najwięcej tej energii. Natomiast, co też jest ciekawe, kiedy przetestowałam się pod kątem talentów Gallupa, to praca z tymi talentami i ten moment, kiedy odkryłam, co jest moją mocną stroną, a co jest moją słabą stroną, to było dla mnie po prostu takie, taka eureka, taki aha moment. <laughs> Nagle zaczęły do mnie napływać takie sytuacje, nawet z całego mojego życia, które jakby potwierdzały to wszystko. Potwierdzały to, że jestem maksymalistką, że jestem aktywatorką, ale potwierdzały też to, że mam takie niezdrowe, czasem kompulsywne zachowania, które bardzo możliwe, że wiążą się właśnie z tym talentem Gallupa maksymalista, ale też na przykład zaczęłam zauważać, że nie jestem zbyt dobra w łączeniu kropek. Powiedziałam, w takich codziennych życiowych sytuacjach. I to jest bardzo cenna wiedza, bo tak jak wspominałam, jakby możemy sobie cały czas wrzucać i się samobiczować za jakieś błędy, za jakieś takie zachowania, których może nie chcielibyśmy, żeby w naszym życiu występowały, które są może negatywne albo może kiepsko na nas wpływają, ale warto po pierwsze rozumieć, że nie jesteśmy perfekcyjni, tak? A po drugie, że to w ogóle występuje i z czego to wynika, tak? I że to nie wynika z tego, że my jesteśmy słabi albo w ogóle jesteśmy tragiczni, tylko to może po prostu wynikać z tego, że nasze dominujące cechy charakteru są inne, a niektóre są po prostu słabsze i niekoniecznie musimy nad nimi pracować, jeśli nie chcemy, ale warto wiedzieć jakby w których obszarach no, gdzieś tam może tych, nie wiem, kompetencji albo zasobów brakować. I takie poznanie samej siebie Powiedziałabym, że można robić różnymi sposobami, bo z jednej strony można po prostu jakby siebie obserwować, można poddawać się takiej introspekcji, można zastanawiać się i właśnie poddawać pod refleksję to, co zrobiliśmy, jak się zachowaliśmy, co mamy w głowie. Natomiast to wymaga też bardzo dużo takiego samozaparcia, bardzo dużo czasu, bo chodzi po prostu o to, żeby właśnie wejść w tą introspekcję, czyli taką obserwację i analizę własnych stanów psychicznych, własnych myśli, własnych przemyśleń. I taki spoiler alert, że oczywiście introspekcja jest super, a bardzo w niej pomaga uważność i medytacja. To jest też to, co odkryłam, więc warto to czasem robić po prostu. Natomiast jest też drugim sposobem na poznanie siebie i to jest sposób, który ja na pewno będę chciała eksplorować, bo mam go z tyłu głowy. To jest po prostu jakby skorzystanie z pomocy specjalistów. I mówiąc specjalistów, mam na myśli głównie psychoterapeutów, ale też coachów, chociaż nigdy u coacha nie byłam i raczej nie planuję. Natomiast chodzi o to, żeby jakby pewni ludzie, <laughs> pewni wykształceni ludzie z doświadczeniem mogli zadawać ci odpowiednie pytania, mogli pokierować twoje myśli, twoje rozważania w dobrą stronę i ta metoda jest naprawdę świetna, ja ją planuję wykorzystać, ale też trzeba wiedzieć, że ona jakby wymaga sporych nakładów takich, powiedziałabym, czasowo-finansowych i w pewnym momencie życia ja uważam w ogóle, że każdy powinien pójść do psychoterapeuty, pójść na terapię, żeby zrozumieć siebie, bo nawet jeśli nie mamy żadnych takich, powiedziałabym, bieżących problemów albo nie chcemy nad niczym konkretnym pracować, no to poznanie siebie też daje bardzo dużo, żeby swoje motywacje zrozumieć i po prostu być dla siebie wyrozumiałym. Natomiast to, co dało mi najwięcej w ostatnich miesiącach, to jest poznanie samej siebie poprzez różne narzędzia zewnętrzne. I tutaj nie zdziwię nikogo, jeśli powiem, że najwięcej wiedzy o samej sobie dało mi zrobienie testu Gallupa. O tym już nagrywałam też odcinek, ja go tutaj też gdzieś wrzucę. Natomiast jakby takich testów jest sporo i takich metod na poznanie siebie jest sporo i moim zdaniem warto jest zapoznać się z niektórymi z nich, żeby mieć taki, powiedziałabym, wielowymiarowy pogląd na to, jak działamy w różnych obszarach. Bo ten test Gallupa to jest taki, powiedziałabym, test naturalnych predyspozycji w kontekście motywacji, sposobów postępowania, takich cech osobowości i on jest bardzo popularny i w sumie jakby ja uważam go też za najlepszy, także uważam, że każdy powinien go sobie zrobić, bo on naprawdę był dla mnie przełomowy. No i dał mi sporo wniosków, nie tylko takich dobrych, pozytywnych, typu okej, wiedziałam, że jestem aktywatorem i po prostu lubię startować nowe projekty, lubię po prostu działać i dla mnie najważniejsze jest działanie i motywowanie ludzi do tego, żeby po prostu zaczęli coś robić.
Ale właśnie tak jak wspominałam, jest też ten talent maksymalista, którego taką powiedziałabym ciemną, niedojrzałą odsłoną jest to, że no, jestem podatna na takie kompulsywne zachowania i jakby ta świadomość to jest pierwszy krok tak naprawdę do wprowadzenia jakichś zmian, tak? Bo świadomość to pierwszy krok do zmiany. Ja to powtarzam zawsze, powinnam sobie to wyryć na czole, <laughs> dosłownie. I jeśli my tą świadomość już mamy, jeśli my ją nabędziemy, no to jeśli chcemy coś zmienić, no to możemy, tak? Bo wiemy, w jakim obszarze, wiemy, co jest nie tak, wiemy, z czego to wynika, co jest naszą słabą stroną i w jakim obszarze możemy zacząć sobie to ćwiczyć. I jeśli zrobisz test Gallupa, ja bardzo serdecznie polecam, no to też polecam poświęcić po tym teście czas na pracę z wynikami tego testu. Zastanowienie się właśnie, jak te talenty, które masz, mogą wpłynąć na twoje życie, na twoją pracę, jaką mogą dać ci przewagę, jak możesz je wykorzystać, gdzie w ogóle je dostrzegasz w relacji z ludźmi, w swoim codziennym życiu, w pracy, no żeby te talenty poniekąd jakby dla ciebie pracowały. Natomiast bardzo dużym też ułatwieniem dla mojego takiego codziennego działania było zrobienie testu chronotypu snu, żeby sprawdzić po prostu swój zegar biologiczny i sprawdzić, kiedy najnaturalniej mam wysoki poziom energii i jak wygląda taki ten mój rytm dobowy. I jest taki człowiek, Michael Breus, psycholog snu, który napisał taką książkę Potęga Kiedy. I zresztą jest też test The Power of Why, gdzie można swój chronotyp snu sprawdzić. I on właśnie jakby podzielił ludzi w takie cztery kategorie. Podzielił ludzi na zwierzęta, <laughs> więc mamy delfina, niedźwiedzia, lwa i wilka. I to są różne chronotypy dotyczące tego, jakie zapotrzebowanie na sen mamy i kiedy najlepiej nam się działa. I w sumie chyba najwięcej ludzi to są lwy, no i ja też jestem lwem i to jest tak zwany chronotyp poranny. To znaczy osoby o takim średnim zapotrzebowaniu na sen, które wstają wcześnie rano i lubią pracować rano, właśnie koło 8, 9, 10 i są ambitne, optymistyczne, chociaż to powiedziałabym, że jest pewnie bardzo różne <laughs> i nie jest to jakaś zasada, że to są zawsze osoby ambitne i optymistyczne, ale jakby to pokazuje właśnie, że jesteśmy bardzo różnymi ludźmi i warto znać siebie, żeby jakby też nie działać wbrew sobie, tak? Bo jeśli jesteś na przykład delfinem, albo jeśli jesteś wilkiem, czyli chronotypem wieczornym, no to nie będzie dla ciebie dobre wstawanie o 5 rano i robienie jakichś mega trudnych rzeczy. Więc warto mieć to z tyłu głowy i po prostu jakby ten test sobie zrobić, nawet po to, żeby mieć świadomość, tak? Mieć świadomość. Znowu świadomość to pierwszy krok do zmiany. Mam takie przeświadczenie, że I mam takie wrażenie, że niepoznawanie samego siebie to jest po prostu utrudnianie sobie życia. No bo spójrz, nawet jeśli masz zbudowaną w poprzednich odcinkach wizję życia, nawet jeśli masz wartości określone i powiedzmy, że ty wiesz, co chcesz osiągnąć, masz już wyznaczone cele z moim workbookiem, <laughs> masz zbudowaną całą ścieżkę realizacji tych celów, ale jeśli nie wiesz, kim jesteś, jeśli nie wiesz, jak lubisz działać, co cię motywuje, co cię wkurza, czego nie jesteś w stanie zaakceptować, czy ciebie na przykład motywuje bardziej taka motywacja wewnętrzna, czyli po prostu takie przekonanie, że robisz coś ważnego dla siebie, poczucie misji, poczucie celu, czy ciebie na przykład motywuje bardziej motywacja zewnętrzna, czyli jakieś publiczne zobowiązanie albo jakieś mierzenie progresu, małe zwycięstwa. Jeśli ty tego nie wiesz i się nigdy tego nie dowiesz i tego nie sprawdzisz, no to kurczę, no to mega sobie utrudniamy to życie i mega sobie utrudniamy to działanie i mówiąc metaforycznie, żyjemy w takim konflikcie ze sobą, bo ja, kiedy ja nie robiłam jeszcze tych testów i nie poznawałam siebie i nie poświęcałam tego czasu na tą taką refleksję, no to czasem było mi bardzo, bardzo trudno zrozumieć, dlaczego ja coś robię tak, a nie inaczej, dlaczego ktoś inny ma inaczej, dlaczego na przykład komuś jest łatwiej w jakimś obszarze, dlaczego ja czegoś nie mogę zrozumieć i dlaczego ja lubię działać sobie tak, a nie inaczej, dlaczego motywują mnie konkretne rzeczy, dlaczego mam taką mocną tą motywację wewnętrzną, a na przykład inni mogą takiej motywacji wewnętrznej mocnej nie mieć i motywują ich bardziej zewnętrzne rzeczy. I to poznanie siebie, jakby tak powiedziałabym wieloetapowo, bo poznanie siebie to nie jest tak, że sobie siadasz i tydzień później już siebie znasz. To jest tak naprawdę ciągła, ciągła praca. Ale ona powoduje, że kurczę, no zyskujesz ogromną masę zrozumienia dla samej siebie i nie wpadasz w taką właśnie spiralę samobiczowania się, kiedy coś idzie nie tak, kiedy popełniasz jakieś błędy, albo kiedy po prostu widzisz, że pewne cechy twojej osobowości są na przykład takie niedojrzałe, albo te talenty galupowe są gdzieś tam na ostatnich miejscach i są słabe. I to nie jest tak, że wtedy szukamy wymówki, że okej, ja mam talent Gallupa, empatia na ostatnim miejscu, to nie muszę być empatyczny. <laughs> Bo to nie o to chodzi. Chodzi tylko i wyłącznie o świadomość tego, gdzie my jesteśmy z pewnymi rzeczami, z samym sobą i gdzie możemy się znaleźć i co powinniśmy zrobić, żeby się znaleźć. Bo jeśli masz jakieś talenty nawet na ostatnim miejscu i chcesz je podszkolić, no to oczywiście możesz, tak? To zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Ale tak jak wspominałam, ta świadomość to jest pierwszy krok do zmiany. Kocham to słowo, świadomość i samoświadomość. I ja właśnie zresztą w odcinku pod koniec zeszłego roku nagrywałam o tym, że 2021 rok nauczył mnie tego, jak ważna i jak dobra i jak i jak cenię sobie samoświadomość, czyli poznawanie samej siebie. I do tego stopnia ją cenię, że postanowiłam sobie wytatuować to słowo samoświadomość już niedługo, <laughs> bo uważam, że kurczę, to jest chyba słowo roku 2021, ale od kiedy zaczęłam tworzyć podcast i nagrywać te odcinki i przekazywać Wam wiedzę w różnych kanałach i od kiedy stworzyłam swoją filozofię osobistą i zaczęłam właśnie tworzyć wizję życia, to jakby na każdym, totalnie na każdym jednym etapie towarzyszy mi poznawanie samej siebie coraz lepiej i taka samoświadomość, pogłębiająca się samoświadomość i to jest tak cudowne uczucie, że czasem naprawdę jestem bardzo wzruszona i po prostu mam łzy wzruszenia w oczach, jak myślę o tym, że ja wiem, co chcę robić, że ja wiem, co jest moją misją, że wiem, co mnie napędza, że ja wiem, dlaczego ja wstaję rano z tego łóżka, a nawet jak są gorsze dni, a one zawsze są, przykładowo 2 dni temu miałam tragiczny dzień, to ja wiedziałam, pomimo że się czułam naprawdę źle, to ja wiedziałam, że następnego dnia będzie lepiej, bo ja mam swoją misję, bo ja wiem, co chcę robić, bo ja wiem, jaka jest moja wizja, bo ja wiem, że mi się przytrafiają takie gorsze dni, które bardzo często po prostu są totalnie na drugiej skali działania, motywacji, inspiracji. Jeśli jednego dnia na przykład mam zajebisty poziom energii i w ogóle super, no to bardzo możliwe, że niedługo przyjdzie dzień, kiedy ja będę miała nawet nie zero, ja tej energii będę miała minus po prostu, minus milion. I to wynika też z tego, że ja znam siebie i wiem, że takie, powiedziałabym, skrajne stany emocjonalne często mi towarzyszą, ale to jakby nie widzicie, ale to nie wzięło się z powietrza, ja tego się dowiedziałam po tym, jak zaczęłam zgłębiać siebie i teraz wiem, że jeśli taki stan mi się zaczyna przytrafiać i wiem, jak sobie też z nim radzić. No, to znaczy czasem wiem, czasem nie wiem, <laughs> ale zyskuję coraz bardziej tą świadomość i mogę wprowadzić wtedy jakieś zmiany. Także ten odcinek był trochę chaotyczny, ale chciałam też przekazać właśnie w nim, że abstrahując od tego, czy zrobisz sobie test Gallupa, czy test chronotypu snu, czy jakiś inny test, nie wiem, 16 Personalities, to poznanie siebie jest kolosalnie ważne. Jeśli nie chcesz robić tych testów i nie chcesz używać żadnych zewnętrznych narzędzi, to po prostu usiądź, weź sobie kartkę, albo nie bierz kartki i zastanów się i po prostu wejdź na chwilę do swojej głowy i pogadaj ze sobą, bo gadanie ze sobą jest cholernie ważne. I zastanów się, kim jesteś, co jest dla ciebie ważne, jak działasz, jak lubisz pracować, czego nie lubisz, czego nie akceptujesz, bo to ci naprawdę może mega, mega ułatwić życie i możesz też sobie uświadomić pewne mechanizmy, które w twojej głowie istnieją, nad którymi może warto popracować i zwiększyć tym samym komfort <laughs> i jakość swojego życia. No i też może krok po kroku stać się Szczęśliwym albo jeszcze bardziej szczęśliwym człowiekiem. <laughs> Okej, to koniec tego odcinka. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego trzeciego odcinka z cyklu Budowania Podstaw. Ostatni odcinek będzie za tydzień, a ja mam nadzieję, że pierwsze dwa odcinki już przesłuchane i że zaczęłaś zgłębiać temat wizji życia, wartości. Jeśli chcesz poznać samego siebie, no to polecam Ci też zerknąć do mojego workbooka, bo tam jest cały też rozdział poświęcony analizowaniu swojego życia, analizowaniu swoich zasobów, między innymi właśnie poznanie samego siebie i różne narzędzia, które Ci mogą w tym pomóc. Także bardzo dziękuję za wysłuchanie odcinka. Jeśli słuchasz mnie na Spotify'u, to serdecznie, serdecznie proszę, zostaw mi proszę recenzję, to znaczy wciśnij gwiazdki, które na Spotify są od niedawna, a jeśli słuchasz na Apple Podcast, to będę wdzięczna za krótką, krótką recenzję, a jeśli jesteś na YouTubie, to serdecznie zachęcam do zostawienia komentarza i napisania, jak ten odcinek Ci się podoba. Dzięki bardzo i do usłyszenia za tydzień.